Dzień dobry. Witam Was dzisiaj. Dramowa ciocia, teatralno-dramowa ciocia Małgosia Was wita. Dzień dobry. A ze mną są moje kukiełeczki Nadia, Nadzieja, która przynosi nadzieję, a ta nadzieja nam dzisiaj jest bardzo potrzebna, i Radzia, która daje dobre rady. I dobre rady też nam są dzisiaj potrzebne. Ale nie będziemy mówić o nadziejach i dobrych radach, tylko o tym, jak zrobić teatrzyk tak ekologicznie, czyli z tego, co mamy. No i przyszły mi do głowy właśnie puszeczki. Tylko koniecznie, jeżeli będziecie chcieli pracować z taką puszeczką, to musicie poprosić, żeby ktoś dorosły tutaj wam wygładził tą puszeczkę młotkiem. Dobrze? I wtedy już będziemy mogli śmiało pracować. O, tutaj już nas przywitała moja modra krateczka. Taka właśnie kukiełeczka, którą zrobiłam, ale następne zrobimy razem. Potrzebny nam papier. Bardzo często wykorzystujcie papier, który jest z jednej strony brudny, zarysowany, tak żeby nie marnować czystych kartek. Zginamy na pół. Obkładamy taką puszeczkę. Potrzebne nam będą gumki. Przeciągamy gumeczką i już mamy jedną główkę. Drugą główkę możemy zrobić taki teatrzyk, w której bierze udział cała rodzina, ale w tym celu możemy wykorzystać rodzinne zdjęcia. Ja tutaj mam na przykład, wycięłam z pisemka takie zdjęcie pani Eli. Dajmy na to, że to jest może wasza babcia. I tą panią Elę sobie tutaj przyczepimy. O, tak? I już jest druga postać. Co możemy jeszcze fajnego zrobić, tak? Możemy na przykład tutaj przyczepić taką kawałek materiału i to będzie taka czapeczka. O, przyczepimy tutaj czapeczkę. I tą czapeczkę będzie miała pani, którą też wycięłam z pisemka. Taka piękna blondynka, uśmiechnięta od ucha do ucha. I to będzie jej czapeczka na przykład. I też przyczepimy tutaj tą fotografię gumeczką. O, wywiniemy tutaj tą czapeczkę.
I proszę bardzo, Wy na pewno więcej czasu na to poświęcicie i to może będzie tak bardziej dokładnie zrobione. Czyli mamy już trzy główki. No, możemy teraz przyczepić jakieś włoski. Proszę bardzo. Tutaj mamy wełnę, to może być wstążeczka, wełna, sznureczek. Zawiniemy sobie tutaj tak na rękę. O, proszę bardzo. Coś takiego. I możemy już tutaj przełożyć przez gumeczkę. O, i w ten sposób powstaną takie kucyczki. Oczywiście buzię tutaj narysujecie tak jak chcecie, oczka, buźkę, nosek, co chcecie, to narysujecie. I bardzo dobrze, żeby wasza kukiełka swoją buźką wyrażała jakieś uczucie. Na przykład krzywe usteczka to będzie złość, albo strach, albo zdziwienie, albo uśmiech. Może być też taka podkówka i to wtedy będzie smutek, tak? No i oczywiście każda z nich może mieć imię, możecie nawet podpisać imieniem. No i co? I jeszcze jak będziemy... A, jeszcze tutaj zrobimy włoski, bo włoski mogą być też z jakiejś szmatki. Niekoniecznie wstążeczka, gumeczka, czyli może być jakaś szmatka, a ja tutaj przemieszczę tą gumeczkę na górę, żeby właśnie zrobić naszej pani Eli fajne włoski. Czyli przekładamy przez jedną gumeczkę. A, ta gumeczka mi się coś nie słucha, bo taka jest cienka, ale no może sobie jakoś poradzę z tą gumeczką. Tak. I z drugiej strony przeczepiamy. O. No i już coś tam śmiesznego tutaj powstało, prawda? Ale fajnie też jest, żebyśmy... O, nie no, przepraszam Was, no ale tak się zdarza w pracy i się nie zniechęcajmy. Z tego wynika, że lepsze są takie grube gumki. Grube, one się lepiej trzymają.
Ale jeszcze dobrze znaleźć coś, żeby, albo tutaj po prostu zwiążę, znaleźć coś, żeby nasze gumeczki, żebyśmy nie trzymały naszych kukiełek na rękach. Więc przydaje się kawałek materiału i trzymamy materiał na rączce, rączkę wkładamy tutaj i już jest piękna różowa sukienka. Wszystko może się przydać, nawet zwykła kuchenna ściereczka. Proszę bardzo. Tak? I już możemy animować na dwie rączki. Jedna rączka, druga rączka i proszę bardzo. Ale oczywiście, żeby zrobić taki teatrzyk domowy, no myślę, że dla swoich bliskich, żeby wszyscy mieli troszeczkę radości, bo teraz nie możemy wychodzić do teatru, możemy zrobić teatr w domu. Wszystko się przydaje. A co mnie się przydało? Proszę bardzo. Znalazłam puste opakowanie po termometrze, który niestety się zbił. I stworzę z tego termometru postać. I jak ja bym mogła tą postać nazwać? Charakterystyczne jest to, że pudełeczko jest przeźroczyste, więc to będzie panna przeźroczysta pięknej, zielonej sukni. Ale to może być też zwykła cytrynka nabita na widelec. I może być cytrynką. I słuchajcie, macie teraz czas, żeby zrobić swoje domowe kukiełki ekologiczne, może z puszek, może z czego innego. I zapraszam do drugiej części naszego spotkania i będziemy już rozmawiać o tym, jak robić scenki, zagadki. I do zobaczenia. Pa, pa!